Przed chwileczką zakończył się turniej Gol Cup. dwanaście drużyn po sześć w każdym roczniku walczyło w turnieju. Gol Częstochowa razem z rodzicami zorganizowali ten turniej. Jest z nami jeden z rodziców, Adam Ozieriański.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jak ocena tego turnieju? Bo oglądając kilkadziesiąt minut tego turnieju, tej imprezy, odniosłem wrażenie bardzo dobrze zorganizowana. Drużyny również zaprezentowały jak na ten wiek bardzo wysoki poziom.
E, dziękuję za miłe słowa, jeśli chodzi o organizację. Udało nam się. To jest pierwsza edycja, uczymy się. E, nie mnie oceniać, jak to wyszło, muszą ocenić to mm, i drużyny przyjezdne, trenerzy, zawodniczki, kibice. Ale wydaje mi się, że nie było źle. Nie było źle, jak na pierwszy raz, nie było źle. E, jeśli chodzi o poziom sportowy, myślę, że dziewczyny pokazały kawał fajnego futbolu. Udało nam się wygrać, jeśli chodzi o gol, jeśli chodzi o gol, udało nam się wygrać w kategorii młodszej, w kategorii starszej zajęliśmy drugie miejsce, więc myślę, jeśli chodzi o poziom sportowy, też super.
Te wyniki pokazują, że szkolenie młodzieży w klubie Gol Częstochowa nadal jest na bardzo wysokim poziomie.
No, to akurat powinien ocenić trener czy trenerka, nie mnie to oceniać, bo jestem tylko rodzicem jednej z dziewczynek, które tutaj grają. Ale myślę, że to zmierza ku takiemu dobremu końcowi, czyli te dziewczynki uczciwie i tak rzetelnie to trenują, a to będzie przynosiło pewnie efekt kiedyś tam, w przyszłości, prawda? Już teraz widać, że przynajmniej na tym poziomie takim województwa śląskiego dajemy sobie jakąś radę. E, nie odstajemy poziomem i sportowym, i organizacyjnym. Więc myślę, że to wszystko zmierza ku dobremu.
Futbol kobiecy od kilkunastu lat bardzo dobrze stoi w Częstochowie. Dzisiaj turniej bardzo mocny z udziałem wielu drużyn z Polski. Czy w najbliższych miesiącach planujecie podjąć jakieś kroki, kolejne inicjatywy, czy to w hali, czy to już na otwartym boisku?
Tak, mamy taki, taki plan, żeby w czerwcu na dwudziestolecie klubu zorganizować taki wielki turniej, taki drugi festiwal. W zeszłym roku była pierwsza edycja festiwalu piłki kobiecej. W tym roku mamy plan, żeby zorganizować jakby drugą edycję połączoną właśnie z jubileuszem dwudziestolecia. Co wyjdzie z tego? No ciężko powiedzieć w tej chwili. Plany są bardzo ambitne. Zobaczymy, zobaczymy. Zapraszam Państwa, kibiców futbolu kobiecego, futbolu generalnie na czerwiec. Myślę, że coś na pewno będzie fajnego. Ciężko powiedzieć w tej chwili o szczegółach, no bo to jeszcze bez mała pół roku.
Turniej był dużym przedsięwzięciem, jak zwykle w takich przypadkach na pewno nie odbyłby się bez pomocy wielu osób.
Jasne, to, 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 to nie jest tak, że myśmy tylko tutaj zgromadzeni za mną rodzice zaangażowani byli w organizację. To mnóstwo ludzi. Przede wszystkim trzeba wymienić uczelnię A J D, Od, bezpłatnie nam wynajęła tą halę. Bez nich w ogóle nie ma mowy o organizacji czegoś takiego, więc to jest podstawa. Wiele firm, wiele, wiele osób prywatnych nam pomogło. Nie będę tu wymieniał, bo to brakłoby nam czasu. To musi być taka, ta organizacja takiego turnieju musi się wiązać z pomocą wielu, wielu, wielu firm, organizacji i osób e, fizycznych. Ale przede wszystkim e, dziękujemy tutaj e, uczelni A J D, bo bez nich w ogóle nawet byśmy nie wystartowali, jeśli chodzi o organizację czegoś takiego.
Dziękuję bardzo za rozmowę i myślę, że już wkrótce spotkamy się na kolejnych turniejach.
Dziękuję, zapraszam.